Taśma w górę!
Trzy punkty. Marcel tym razem nie dał rady. Wojtku, prosimy oficjalne wyniki, a oczywiście po piętnastym wyścigu i po zakończonym meczu, mimo przegranej, mimo wysokiej przegranej, zachęcamy Państwa do pozostania, aby podziękować zawodnikom, dodać im otuchy przed wyjazdem do Lublina, a później w ostatnich dwóch meczach tej fazy play-off. Póki co podziękujmy jeszcze zawodnikom, proszę Państwa, kask żółty, Leszek Wilkian dzisiaj świetnie spisał się na torze w Częstochowie, w kasku białym Jarosław Hampel i w kasku czerwonym kapitan Włókniarza Częstochowa, Leon! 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 Leon Marcel dzisiaj robił co mógł i dał z siebie na pewno wszystko. To za mało na Motor Lublin. Dzisiaj Motor Lublin wysoko zwycięża w Częstochowie.